Florka i Melek, orzech włoski. Jesienny poranek był chłodny, ale pełen słońca. Złote liście wirowały w powietrzu, a pod nogami szeleszczały całe ich dywany. Florka i Melek spacerowali po ogrodzie babci, zbierając spadające orzechy włoskie. W powietrzu unosił się zapach wilgotnej ziemi i świeżych liści. Ten jest duży, zawołała Florka, podnosząc jeden z orzechów i wkładając go do koszyka. A ten jest malutki. Śmiał się Melek, pokazując maleńki, ledwo wykształcony orzeszek. Szli między drzewami, aż nagle Melek przystanął i zmarszczył czoło. Florka, zobacz! Powiedział cicho. Leżał tam orzech, ale zupełnie inny niż wszystkie. Zamiast okrągłego lub jajowatego kształtu był prostokątny. I miał dziwny, gładki wzór przypominający małe drzwi. Może to jakiś stary klucz do tajemniczego świata? Wyszeptała Florka z błyszczącymi oczami. Albo magiczny orzech, który spełnia życzenia. Dodał Melek. Postanowili zabrać go do babci. Gdy tylko położyli go na stole w kuchni, orzech lekko drgnął. Dzieci spojrzały na siebie zaskoczone. Babciu, ten orzech się ruszył! Zawołała Florka. Babcia podeszła bliżej i założyła okulary. Ojej, kochani, to nie jest zwykły orzech. To bardzo rzadki rodzaj orzecha włoskiego. Nazywa się skrzynkowy. Rośnie tylko raz na sto lat i zawsze ma w środku coś niezwykłego. Coś niezwykłego? Zapytał Melek, z trudem powstrzymując się od otwarcia orzecha już teraz. Trzeba go otworzyć bardzo delikatnie, powiedziała babcia, wyciągając stary, drewniany dziadek do orzechów. Klik, skrzyp, klik. Orzech otworzył się powoli i w środku, oprócz dwóch pachnących, złocistych połówek orzecha, znajdowała się mała karteczka. Florka przeczytała na głos. Ten, kto znajdzie ten orzech, niech dzieli się z innymi tym, co ma najlepszego. To chyba znaczy, że powinniśmy podzielić się tym orzechem? Zapytał Melek. Babcia się uśmiechnęła. To piękne przesłanie. I rzeczywiście, nie ma nic lepszego niż dzielenie się pysznymi orzechami z rodziną. Usiedli więc wszyscy przy stole i razem zjedli magiczny orzech. Był wyjątkowo słodki i chrupiący, jakby miał w sobie odrobinę słońca. A potem jeszcze długo siedzieli przy herbatce z malinami i rozmawiali o niezwykłych rzeczach, które czasem można znaleźć pod zwykłym drzewem.
Morał. Czasem nawet coś małego i dziwnego może kryć wielką wartość. A dzielenie się z innymi to największa magia codzienności. Obserwuj, polub, udostępnij. Do usłyszenia.